Jestem przede wszystkim przeszczęśliwy, oczywiście bardzo zmęczony, bo to był bardzo trudny, bardzo wymagający dzień. Daleka podróż z naszego zaprzyjaźnionego już Korwinowa, bo właściwie jesteśmy już tam stałymi bywalcami. Z tej strony pozdrawiamy bardzo serdecznie całą firmę BOCAR, panią Monikę, pana Pawła, pana prezesa. Dziękujemy Wam za wszystko, dziękujemy, że zrobiliście dla nas tak piękny samochód. Cóż więcej, teraz przyszedł czas na świętowanie. Zapraszam wszystkich, kogo jeszcze nie ma pod remizą, zapraszam wszystkich do nas. Dziś się bawimy.